Stawiamy nie tylko na rozwój dużych portów, ale także tych małych. Mają one również bardzo istotne znaczenie, nie tylko dla lokalnej społeczności, no ale dla całej Polski morskiej. Inwestujemy w mniejsze porty jak Ustka, Łeba, Darłowo. To będą porty serwisowe dla morskiej energetyki wiatrowej, ale też e, realizujemy działania, które będą służyć portowi w Pucku. W stu procentach sfinansowana inwestycja z budżetu państwa, pięćdziesiąt milionów złotych na zbudowanie blisko półkilometrowego falochronu, który będzie miał też miejsce do cumowania jednostek. Oprócz tego będą tutaj miejsca do tego, aby wodować jednostki, aby je czyścić. Będzie specjalnie przygotowana przestrzeń dla rybaków do tego, aby suszyć sieci, więc wzmacniamy ten port i jego różne funkcje, bo widzimy dużą szansę w rozwoju polskich portów regionalnych i są one dla nas bardzo istotne. Stąd decyzja o przeznaczeniu tych pięćdziesięciu milionów złotych na realizację tej inwestycji.
To nie jest tylko czterysta, ponad czterysta siedemdziesiąt metrów długości pirs osłaniający od wiatrów zachodnich. Wielokrotnie tutaj łodzie były poobijane tylko z tych powodów, że nie było osłony i od wiatrów północnych, i od wiatrów zachodnich. Dzisiaj od strony północy, dzięki realizacji inwestycji przez, przez miasto, przez wsparcie środków europejskich, mamy osłonę. Czyli każdy północny wiatr jest, jest, napotyka tutaj na, na barierę. Brakowało tej części, części zachodniej. Jest tutaj jeszcze kilkunastu rybaków. To też niezwykle ważne dla tej społeczności, która, która przecież rozwijała się dzięki rybołówstwu, dzięki rybaczeniu tutaj na Zatoce Puckiej. To przecież tutaj pod Farę Pucką przypływa co roku cała plejada rybaków z Półwyspu Helskiego, łącznie z tymi miejscowymi rybakami, po to, żeby świętować podczas odpustu świętych Piotra, Piotra i Pawła, niejako demonstrując rolę portu w aspekcie historycznym, zwłaszcza portu, portu w Pucku, ale także manifestując, że tu jeszcze są, są rybacy. Rybacy, którzy chcą rybaczyć na Zatoce Puckiej, Gdańskiej i na pełnym, pełnym morzu.
Szanowni Państwo, Puck i cały powiat pucki to jeden z najbardziej morskich powiatów w Polsce. Warto o tym pamiętać, dlatego też te inwestycje, które dotyczą morza, portów, to są, myślę, kroki milowe. Z pewnością generał Józef Haller jest dumny z naszych działań i z tego, co robimy dla gospodarki morskiej, z tego, co robimy dla żeglarstwa.
Będziemy budowali falochron o długości czterysta siedemdziesiąt dwa metrów z infrastrukturą techniczną, nabrzeże długości stu metrów z wyposażeniem i z takich istotnych zakresów mamy jeszcze do wykonania trzydzieści jeden tysięcy metrów sześciennych robót czerpalnych. Termin umowny mamy trzydzieści sześć miesięcy. No i oczywiście postaramy się, żeby ten termin skrócić, natomiast jak to w budownictwie nie chcemy niczego jakby deklarować, zwłaszcza że akurat budownictwo hydrotechniczne jest o tyle nieprzewidywalne, że mamy tu też do czynienia z wodą, wpływ atmo-, Warunków atmosferycznych jest jakby dużo bardziej istotny, tak więc postaramy się to skrócić, ale nie chciałbym deklarować konkretnej liczby miesięcy.
To jest chyba no, jeden z najdłuższych projektów, jaki ja prowadziłam, bo y, sygnalizacja, że ten falochron, bo to był taki falochron wyspowy, no jest w tej chwili i on tam coś się urwało, różne rzeczy się działy i to było, no ja nie pamiętam, na pewno więcej niż czternaście lat temu, bo, bo pamiętam, że jak wydali nam decyzję środowiskową, to była decyzja wydana dziesięć lat po złożeniu wniosku. Oczywiście w międzyczasie były tam różne inwentaryzacje do zrobienia, uzupełnienia i tym podobne, ale rzeczywiście ten czas był rekordowy, a potem jeszcze pozwolenia wodnoprawne i dopiero pozwolenie na budowę, a to było wydane w dwudziestym trzecim, więc no razem to, to około piętnastu lat do momentu dzisiaj podpisania tego, tej umowy na realizację. No i myślę, że realizacja pójdzie znacznie szybciej.
To się robi kompleksowa, prawda, infrastruktura portowa, bo właściwie dzisiaj mówiąc port morski myślimy o przystani jachtowej, myślimy o tej naszej nowej marinie, która powstała dwa lata temu, myślimy o dawnym porcie rybackim, no i za chwilę będziemy jeszcze to kojarzyli z tą inwestycją Urzędu Morskiego wspartą z budżetu państwa o falochronie zachodnim, osłonowym dla mariny. Żeby to wszystko dobrze funkcjonowało, żeby też były miejsca dla rybaków, to, to on właśnie musi powstać. Będzie też pogłębianie wody, to jest istotne, bo to jest zadanie Urzędu Morskiego. My tego sami nie zrobimy. Zatoka Pucka nie jest zbyt głęboka, więc to pogłębianie jest niezwykle ważne, żeby też i większe jednostki mogły wpływać, bo od przyszłego roku jeszcze będziemy mieli tramwaj wodny na przykład na Półwysep Helski, więc to wszystko jest nam bardzo potrzebne. Nam, mieszkańcom, ale i naszym turystom. Turystów w Pucku przybywa. Naprawdę z roku na rok jest tutaj coraz więcej osób i, i myślę, że też oczekują, oczekują tych nowych miejsc spacerowych, bo to, że falochron będzie udostępniony dla spacerujących, to jest bardzo kluczowe. To będzie przecież prawie pół kilometra trasy spacerowej. <laughs> Także to są naprawdę piękne, to jest piękna sprawa. Główna rola jest oczywiście osłonowa, ale, ale można też to w inny sposób wykorzystać.